Bardzo spontaniczny wypad do Primarka. Oczywiście miałam nic nie kupować, ale jak zawsze wyszło, że coś kupiłam. Niedużo, ale pokażę Wam. Kupiłam przede wszystkim mm, takie pałeczki do palenia, jak one się nazywają? Kadzidełka. I ja już mam jedne i to jest chyba wanilia wersja. Przepięknie pachnie, zapach rzeczywiście się rozchodzi po całym mieszkaniu. I wzięłam teraz taki inny zapach, to jest sandalwood, czyli drzewo sandałowe. I te pałeczki, te kadzidełka kosztują cztery pięćdziesiąt, bardzo tanie, a jest ich tutaj dwadzieścia, więc całkiem sporo. Także polecam, jeżeli będziecie kiedyś w Primarku, to polecam sobie zajrzeć w ogóle na te wszystkie zapachy, bo ja je bardzo lubię i są dosyć tanie. I też jest szeroki wybór. Niestety ty-, tych kadzidełek, z tych kadzidełek są tylko dwa zapachy, przynajmniej na tą chwilę. I kupiłam dwa ubrania. Ja bardzo dawno nie kupowałam w ogóle ubrań i tak coś nie coś tam patrzyłam w internecie, na stronie, bo idzie jesień, chciałam w jakieś takie basiki się zaopatrzyć, jakieś bluzy może. I tak, dorwałam dzisiaj w Primarku taką bluzkę czarną. Taką niby elegancką, taką zwykłą, ale czarną. Wzięłam w rozmiarze trzydzieści osiem. Myślę, że będzie taka fajna, luźniejsza, bardzo ładna, taka trochę marszczona, ładnie się prezentuje. I druga rzecz bardzo, bardzo klasyczna, basicowa, czyli bluza czarna z kapturem, taka rozpinana. Ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych, więc bardzo fajna cena. Było sporo tych bluz, zarówno takie rozpinane w różnych kolorach, e, nierozpinane z kapturem, bez kaptura. Także naprawdę wybór był szeroki, trzydzieści dziewięć złotych, a to ta bluzka, ta bluzka była trochę droga, powiem Wam szczerze, pięćdziesiąt pięć złotych, jak na Primark, ale bardzo mi się spodobała i myślę, że do takich obcisły, obcisłych na przykład jeansów fajnie będzie się prezentować, więc wzięłam, no i tyle w sumie, takie bardzo szybkie, nieplanowane zakupy, ale cieszę się, że dorwałam tą czarną bluzę, bo to taki klasyk, który na pewno się przyda teraz na jesień. W ogóle jest w końcu normalna pogoda. W końcu mamy taką może nie w stu procentach jeszcze jesienną, Ale, ale już chłodniejszą pogodę i no chce się żyć. Chce się żyć, można robić dużo różnych rzeczy, przynajmniej ja tak mam. Także bardzo się cieszę, że, że nadchodzi mm, piękna, piękna pora roku.
Jest straszny wiatr, więc nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Mam nadzieję, że tak, bo właśnie usiadłam sobie na balkonie. Bo w końcu jest normalna pogoda, gdzie świeci słońce, ale nie jest gorąco, jest już tak trochę jesiennie, także ja jestem przeszczęśliwa. Ja jesień uwielbiam, czekałam na tą pogodę i w końcu można, można normalnie funkcjonować, pracować i w ogóle robić dużo rzeczy przez dzień, gdzie nie mogłam tego robić, jak były upały, bo po prostu się źle czułam. A teraz w końcu jest normalnie. I zdałam sobie sprawę, że ja już w Warszawie jestem rok. Równy rok. Właśnie mi minął. I to, ile się działo, ile się zmieniło też na przestrzeni tego roku, to jest niesamowite, bo to jest tylko rok, a się tak dużo działo. I właśnie dzisiaj nawet y, wspominałam z koleżanką, z którą się znam rok, od momentu właśnie jak się tu przeprowadziłam, y, że niby to jest tylko rok, ale obie czujemy, jakby to był, nie wiem, ze dwa lata przynajmniej, bo po prostu tyle, tyle się działo, tyle, tyle gdzieś tam się wychodziło i spędzało razem czasu, a że się nie czuje tego, że to tylko rok, a to tylko rok. Także pierwsze koty za płoty, już można powiedzieć, że mieszkam sobie w Warszawie. I tak się zastanawiam, może bym nagrała jakieś takie podsumowanie takiego pierwszego roku w nowym mieście. Jeśli macie jakieś może pytania do takiego filmu, to możecie zadawać w komentarzach. Ja też na Instagramie się z Was zapytam. No, byłoby fajnie w sumie coś takiego nagrać i, i trochę też powspominać. Pamiętam, pamiętam, rok temu nagrałam taki pierwszy vlog, pierwszy tydzień w Warszawie, czy coś takiego. No ja się czuję, jakby to było naprawdę wczoraj. Także szybko minęło, ale z racji tego, że dużo tego było, był taki intensywny w sumie ten rok, no bo poznawanie miasta, no to wiecie, zawsze tak jest. Eee, więc mam wrażenie, że jestem tu dłużej.
No, że już, już dłużej znam to miasto niż tylko rok.
Kupiłam sobie takie coś do pracy na łóżku, na kanapie, dlatego że ja w sumie często biorę laptopa i siadam tutaj przed telewizorem, coś tam w tle oglądam, słucham, albo po prostu jest mi wygodniej na kanapie siedzieć, bo po prostu jest bardziej miękko, ale no, no nie zawsze jest wygodnie trzymać właśnie tego laptopa na kolanach, więc kupiłam coś takiego. Polecała to ostatnio Kasia z L G S i stwierdziłam, że tak, to jest, to może być strzał w dziesiątkę, bo ona właśnie też często pracuje sobie na sofie i miała taką podkładkę. Kupiłam ją w Ikei za pięćdziesiąt złotych, więc no nie tak tanio, ale jeżeli ma mi to pomóc w takiej wygodniejszej pracy, to stwierdziłam, że to jest dobra inwestycja. Zobaczymy, przekonamy się, dajcie znać, czy macie coś takiego. To też jest idealne do łóżka. Normalnie w łóżku, jeżeli czasami pracujecie sobie, albo no nie wiem, chcecie śniadanie zjeść w łóżku czy coś, to też myślę, że się idealnie przyda. Także ja będę testować, no i może dam Wam znać w przyszłości. Dajcie znać, czy, czy chcecie poznać moją opinię. Dzień dobry. Dzień dobry. Podoba Ci się? Będziemy pracować na Twoje saszyty. A tutaj y, oddaję dwa kwiaty, bo się nie dogaduję z skrzydłokwiatami, więc stwierdziłam, że idą stąd i po prostu zrobiłam sobie miejsce na coś innego. Dzisiaj oddaję, dlatego są one spakowane. No i czekam, aż przyjdzie kolejny właściciel po nie.
Kiedy dzwoniłem do ciebie z pracy, chciałem, żebyś przyszła do domu i coś ugotowała, no bo zaprosiłem misiaka na kolację. No ale jak się na mnie wypiłaś, no to co miałem zrobić? Musiałem sam robić to cholerne żarcie i powiedzieć, że to ty.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore.
Dzień dobry, witam się z Wami trochę po dłuższym e, czasie. Wy tego nie zauważyliście oczywiście, ale tak, w moim życiu trochę się do Was nie odzywałam. E, po prostu miałam takie dni, ale przede wszystkim miałam też dni, kiedy moje ósemki po lewej stronie stwierdziły, że to jest najlepszy moment do tego, abyśmy zaczęły rosnąć. Nawet nie tyle zaczęły, co mm, kontynuowały nasz wzrost. Także dwa dni mniej więcej miałam trochę wyciągnięte z życia, szczególnie jeden cały dzień. E, I to było wczoraj. E, no więc e,
Szczerze mówiąc, wczoraj nie zrobiłam kompletnie nic, nie byłam w stanie, żadne leki przeciwbólowe nie działały. Pisaliście mi na Instagramie, dużo osób mi pisało, jakie leki polecać i tak dalej, i ja niektóre z nich testowałam. No i mimo waszych szczerych chęci, no nie, nie wszystkie niestety podziałały, ale w końcu po prostu jak ręką odjął, przestało boleć. No więc tak to wyglądało, czasami tak jest, po prostu nie miałam wpływu na to i musiałam po prostu jeden dzień kompletnie odłożyć z życia. Teraz sobie pracuję i chcę to zrobić jak najszybciej, dlatego stwierdziłam, że sobie siądę tutaj, bo generalnie jestem po drzemce popołudniowej. Mam tutaj kawę, wzięłam sobie laptopa, bardzo fajnie mi się sprawdza ten stolik, jakby co, bo już go testuję dosyć długo, więc polecam Wam. Jest taki wygodny i właśnie widzicie, można sobie go wziąć nawet do sypialni, do łóżka i pracować. Ja chcę się bardzo szybko wyrobić, skupić, popracować, bo wieczorem jest premiera nowych produktów z Apple. I co prawda ja nie planuję żadnych zakupów, ale zawsze gdzieś tam um, lubię oglądać i, i lubię patrzeć, co nowego wychodzi na rynek, co może w przyszłości mnie zaciekawi, bo na tą chwilę jakby nie mam żadnych potrzeb, ale po prostu lubię oglądać te eventy, więc chciałabym się wyrobić do tego czasu, więc trzymajcie kciuki, życzę Wam smacznego, jeżeli pijecie również kawę tak jak ja. No.
Udało mi się wczoraj kupić nowy płyn do płukania w Dealz. Bardzo dużo osób poleca właśnie tą serię. Ja wzięłam Amber i Wanilia, jest to włoska chemia, więc przetestuję, bo no nie miałam tego płynu wcześniej, a naprawdę wszyscy zachwalają je. Duża pojemność, naprawdę duża butla. Zobaczymy, na jak długo mi starczy. Powiem Wam szczerze teraz, że nawet nie wąchałam tego zapachu w sklepie. <laughs> Po prostu wzięłam w ciemno. No to są takie zapachy moje, amber i wanilia jak najbardziej, ale nie wąchałam, dlatego że wszyscy tak polecają ten zapach, że po prostu zostałam przekonana bez sprawdzania własnego. Wzięłam jeszcze taki specyfik do, do psikania, do, do po prostu, jakby to powiedzieć, on jest zarówno do dezynfekcji, jak i właśnie do mm, spray czyszczący powierzchnię, gotowy do użycia, emulsja zapachu, przykre, aha, usuwa przykre zapachy. E, no więc tak wiecie, czasami dywany, pościel, poduszki, koce, czy, czy w łazience też, no do różnego przeznaczenia i właśnie on jest też dezynfekujący, więc takie dwie nowości i za te dwie nowości zapłaciłam osiemnaście złotych, dwanaście złotych za ten płyn.
E, tak, chyba tak. I sześć złotych za ten płyn. Byłam w Dealz, gdzie nie było dużo rzeczy, bo generalnie na liście mam jeszcze kilka pozycji, ale no nie udało mi się kupić wczoraj, bo po prostu ten Dealz był dosyć mały i nie miał wszystkiego, co powinien mieć, <laughs> więc może następnym razem. Chciałam Wam pokazać moją nowość wśród roślin, jedną, także naprawdę, nawet jeżeli nie jesteście zainteresowani roślinami, zobaczcie to cudo. Piękne. O ile złapiemy fokus, to zobaczycie wszystko, co chcę Wam pokazać. Zobaczcie, to jest alokazja Melo. Jest po prostu cudowna. Oj, tutaj Philodendron Pink Princess chce być w pierwszym, na pierwszym planie. No, nawet kamera tego nie oddaje, ale zobaczcie ten wzór. Słyszycie to? To, to jest w ogóle jak papier. Przepiękna. Przepiękna. Mm, cudo. To było moje marzenie na mojej wishliście. W końcu spełnione. Więcej nie będę się rozgadywać, bo nagrałam właśnie film na drugi kanał, ale chciałam Wam pokazać. No, piękności, zobaczcie.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June twenty-fourth. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me, but all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but no.